Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.
Kiedy jedni domownicy oglądają pasjonujący film, inni woleliby w tym czasie obejrzeć dobry mecz. Jest na to sposób. Rodzinny multiroom i każdy ogląda to, na co akurat ma ochotę. Wybierz najbardziej rodzinną telewizję. Nowość, pełna oferta, wszystkie kanały przez pół roku bez opłat, a do tego multiroom za 0 zł. Bogactwo tych samych kanałów na dwóch telewizorach. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Max Factor przedstawia Miracle Pure, podkład, który poprawia kondycję skóry, łącząc kompleks Collagen Boosting z podkładem w każdej kropli. Moja chwila magii. A teraz odkryj serum rozświetlające Miracle Pure z witaminą C i niacynamidem. Od Max Factor.
A, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Teraz tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi jedynie 99 zł. Oferta! Bla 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 bla. Kupicie teraz edycja limitowana woda, a nie cola.
Zaczynajmy! Frytko, jesteś świetna, cokolwiek robisz, wiesz.
Jest tu mamcia!
Jest tu babcio!
Pyrek i Niko też! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Mopsiko całuski!
Fujara, fujaro. Nie czarodziejska, tylko magiczna. I nie fujarka, tylko flet. Magiczna flet.